Ewa Tuz. Muzyka. Zmieniam szept morza na ciszę. W rozmarzeniu czekam twego głosu. Pod powieką kropelki rosy, a w pokoju nokturn Es-dur Chopina. Delikatnie i cicho z radia płynie klawiszy anielska muzyka. Przenosi mnie w inną czasoprzestrzeń, w świat marzeń zamkniętych w lirykach. Za tobą biegnę muzyką na granicy piasku i morza, a czas próbuje mnie dogonić. W przywołanych myślach dawno nie widziałam, jak rzucasz kamykami w toń wody. Rozchodzące się kręgi na wodzie majestatem dźwięku i błękitu. Blask słońca jak błysk flesza. Chopin nadal gra, a ja piszę kolejną lirykę. Czytał Bogdan Dmowski.